Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. 28 sierpnia w poniedziałek. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest nasz taki poranny czas dla duszy. Dzisiaj będzie szybko i krótko, jest bardzo rano, ja muszę uciekać do pracy. Kochani, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję za wszystkie subskrypcje z całego serca. I dziękuję za wszystkie komentarze. Wiecie, jak nie spodziewałam się, że to, co przekazuję, może tak pomagać. Wczoraj dostałam na maila przepiękną wiadomość, przecudowną, po prostu. No dobra, piękną wiadomość i dziękuję, wiecie, z całego serca. To gdyby potwierdza, że idę w dobrym kierunku, że to, co mówię, to naprawdę, to, że pomaga, no to wiem, ale wiecie, jak to jest. Jeżeli coś robimy, to zawsze gdzieś jest takie ziarenko niepewności. Czy aby na pewno dobrze, czy może coś innego, czy jak to zrobić, ale pamiętam, jak zakładałam, zawsze chciałam mówić, zawsze chciałam coś robić, żeby ludziom pomagać. I widzicie, i zawsze to się przekładało jakoś tak fizycznie. Co ja mam robić, żeby ludziom pomagać? Pracowałam w urzędzie i to w takim urzędzie, gdzie nikt go nie lubi. Tam uwielbiałam swoją pracę z tymi ludźmi, którzy przychodzili, którym trzeba było pomóc. Jednak niestety to zwierzchnictwo i to podległość i to takie wszystkie dziwne, bzdurne przepisy doprowadziły do tego, że jednak zmieniłam pracę. Ale można pomagać tak, jak ja pomagam. I wiecie co, kochani? I jeżeli gdzieś wkoło was, nie mówmy na siłę ludziom, nie mówmy o przebudzeniu, o tym, że jesteśmy energią, o tym, jak to działa, że to trzeba zrozumieć i ukochać wszystkie zdarzenia, które się dzieją w naszym życiu, bo inaczej bez tego nie ruszymy. Wiecie, ostatnio usłyszałam, odrzuć myśli, bez sensu myślisz. Odrzucam myśli, nie odrzucaj tych myśli. Te myśli, one są po coś. One ci coś pokazują, one się po coś pojawiły. Jesteś duszą, która przyszła tutaj doświadczyć. Doświadczyć czegoś, tego, co sobie zaplanowałaś jako dusza w życiu przedurodzeniowym, w życiu, w planie przedurodzeniowym. I to jest twój plan. Jeżeli przyszłaś doświadczyć biedy, to doświadcz tej biedy. Być może w poprzednim życiu byłaś bogaczem, który przechodził obojętnie obok żebraka, który często chodził pod twoim domem. Albo kazałaś go usunąć. Mówię jako dusza. Kazałaś, kazałeś.
Tak, kochani, przyjmujcie to tak. I teraz jak zrozumiecie, czym jest ta bieda, ale taka, wiecie, bieda, bieda, gdzie nie mamy co do gara włożyć, gdzie za chwilę możemy nie mieć dachu nad głową, gdzie nam prąd już odcięli, bo to nazwijmy biedą. Bo jeżeli ktoś nie ma na nowe buty, a bardzo by chciał mieć setną parę, to nie jest bieda, kochani. W moim życiu naprawdę doświadczyłam bardzo wiele. A przyjeżdżając tutaj do Holandii, to były i takie momenty, gdzie kiedyś opowiem tą historię, ale nie jestem jeszcze gotowa. Były takie momenty, że dzięki Bogu, że dawali coś jeść tutaj, wiecie, na degustację w sklepach, to wtedy zjedliśmy. Także mam też poczucie tego, co to znaczy nie mieć dachu nad głową i nie mieć co jeść. I wczorajszy list, który przyszedł, słuchajcie, to było coś niesamowite. Odmieniło się komuś życie i to naprawdę dzięki wdzięczności. No dobrze, to ta wdzięczność, <clears throat> która jest, kochani, ona nie może być taka, a kurde, potrzebuję pieniędzy. Ja potrzebuję pieniędzy, no ojej, przecież jestem za wszystko wdzięczna. O, dziękuję za to, dziękuję za to, dziękuję za to. I cały dzień chodzimy i dziękujemy. To tak nie może być. Ta wdzięczność, ona ma być w twoim sercu. Ona ma być jak oddech. Ona ma być jak oddech. Myśli, które do ciebie przychodzą, nie odsuwaj ich. Biegnij szybko zrobić wyzwanie. Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Pięknie wczoraj też Józef napisał w komentarzu. Wiecie, to jest naprawdę niesamowite. Są na tym kanale dusze, które czuję bardziej. Są dusze, które jeszcze się boją pokazać, nie chcą. Ale to jest normalne. Wiecie, tak w ziemskim życiu tak samo się czujemy. Jedni się czują bardziej, inni się gdzieś tam boją nam pokazać. I to jest, są dusze, które już któreś wcielenie idą razem. Być może nawet tak, poprzez słuch, poprzez zmysły się poznają. To wszystko tak się dzieje.
Ale poczytajcie sobie, jeżeli macie te myśli wam wchodzą do głowy i wychodzą, róbcie sobie to wyzwanie. Naprawdę, ja nie zrobiłam go tak sobie po prostu, żeby wrzucić i zapchać YouTube. Nie, po to, żeby pomóc. I trzeba je zrobić od początku do końca, przez 21 dni. To jest niewiele. W ciągu dnia przypomnieć sobie trochę o praktyce, ale tak samo jest z wdzięcznością. Od środy zaczną pojawiać się odcinki kolejne, więc zachęcam. Ja to dzisiaj zobaczę jeszcze. Widzicie, wczoraj nie dałam rady, ponieważ wróciłam z pracy bardzo późno, dzisiaj jest bardzo rano, więc już też muszę jechać. Ale za to szybko wracam. Dobrze, kochani, to karta na dzisiaj. Wdzięczność. Pamiętajcie, to nie jest takie, jak czegoś potrzebuję, to sobie podziękuję. Nie. Wdzięczność ma być cały czas w tobie. Rano, kiedy się budzisz, otwierasz oczy, że się udało w ogóle obudzić. Jak masz problem z wdzięcznością za to, że się obudziłeś, to pomyśl sobie, że naprawdę są ludzie, którzy się nie obudzili. Nie mieli już szansy doczekać kolejnego dnia. I to nie osoby chore. I to nie osoby w wypadkach. Po prostu położył się spać, już nie wstał. Okaz zdrowia był. Był. No dobrze, co karty chcecie nam pokazać? Wdzięczność, kochani. Po prostu ta wdzięczność. Dziękuj z całego serca. Dziękuj, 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 dziękuj. Z całego serca. Co karty chcecie nam powiedzieć? Wybierz nowy kierunek. No właśnie, jak coś nie idzie tam, gdzie jesteś, to wybierz nowy kierunek. Wybierz ten kierunek jako nowy. Popatrz, co nie idzie. Bo być może upierasz się, nie dasz się prowadzić, złościsz się już na to, co się dzieje. Złościsz na to, co się dzieje, a nie dasz sobie dojść. Coś się poprawi w przeciągu kilku miesięcy. No widzicie, nowy kierunek i coś w przeciągu kilku miesięcy. Chodź tu do nas. No. Wybierz nowy kierunek. Tam, gdzie jesteś, już jest niewygodnie, już jest niedobrze. Upierasz się pewnie, nie słuchasz.
Wybierz nowy kierunek, gdzie to jest? Nadeszła pora, byś wybrał nowy kierunek swojego życia. Okoliczności, w jakich przyszło ci dotychczas egzystować, mogą nie gwarantować ci spełnienia, a twoje serce może być pełne niezadowolenia. Ty już wiesz, że ten świat ma tobie do zaoferowania coś więcej, a najlepszą decyzją jest teraz podążenie za przewodnictwem twoich aniołów. Podejmij świadomą decyzję, by zostać osobą, jaką jest ci pisane być. Stwórz własny plan działania, dzięki któremu przybliżysz się do boskiego celu twojego życia. Natychmiast zacznij stawiać kroki w kierunku szczęśliwej przyszłości. Pozwól sobie na to szczęście, naprawdę. Otwórz się na szczęście, dopuść do siebie szczęście. Ono jest niesamowicie ważne w naszym życiu. Tylko musimy się na nie otworzyć, mamy wolną wolę. Możemy się zamknąć na szczęście i powiedzieć gdzieś w podświadomości, jakie to życie jest przerąbane. No i takie właśnie jest. Ale jak zauważysz, idąc do pracy, codziennie ptaszki śpiewają nad głową. Jakie to piękne przecież. Wystarczy się skupić, zauważyć, otworzyć oczy, co się wkoło nas dzieje. Bądźmy wdzięczni, kochani, naprawdę. Budźmy się z wdzięcznością, kładźmy się spać z wdzięcznością. Nie odganiajmy tych myśli. Zobaczmy, dlaczego ta myśl wpada do mojej głowy, dlaczego ona próbuje zburzyć moje szczęście. Okej, czyli muszę się tym zająć. Jeżeli to nie jest moja myśl, no to szybciutko tą myśl trzeba przetransformować na inną energię. Bo jeżeli coś już się wymyśliło i coś już krąży w przestrzeni, to znaczy, że to jest. I jak się to będzie odsuwać, odsuwać, to się to życie przeżyje nieświadomie. W szczęściu może tak, z uśmiechem, ale pewnie niezgodnie z planem duszy. Bo nie da się, wiecie, jak ja to mówię, puchem przykryć główienka. Dziękuję Wam, kochani, z całego serca. Dziękuję wszystkim naprawdę. Te komentarze, wiecie, to jest taki wiatr w moje żagle. Dziękuję. Cieszę się, że pomagam. Cieszę się naprawdę, że widzicie inaczej świat, że zauważacie go jakby z duchowej strony. Z tym, że nie jesteśmy tylko ilomaś kilogramami, tylko jesteśmy czymś pięknym. Jesteśmy duszą. Przytulam. Pamiętajcie, idzie pełnia księżyca. Przygotować się. Przygotować się do pełni, bo w pełni wszystko nam się spełni. I działamy. Pięknego poniedziałku. Magda.